Hej kochani, z tej strony Adrianna i dziś opowiem Wam o trendach roku 2020, które mam nadzieję, że przeminą i nie będą nam towarzyszyły w obecnym roku. No, ogólnie to mam nadzieję, że to, co działo się w 2020 roku, nie będzie nam towarzyszyło w tym roku. I nie mówię tu tylko o trendach, ale na razie się na to nie zanosi. <clears throat> Zapytacie się mnie, Dusiu, czy będziesz mówiła o rozczapierzonych brwiach, na których punkcie najwyraźniej masz obsesję? Nie, kocham ten trend, kocham te brwi. Wiem, że wiele osób nienawidzi tego trendu, natomiast ja uważam, że dzięki niemu brwi wyglądają na pełne objętości, są gęste, naturalne, mimo że nie są naturalne. Okej, no to zapytacie się, to może będziesz mówiła o trendzie na paskudne polarowe bluzy? I odpowiem Wam tutaj nie, ponieważ uwielbiam te bluzy i nawet jak wyjdą z mody, to mam zamiar je nosić, bo są tak wygodne. Poopowiadam Wam o innych rzeczach, które mam nadzieję, że już nie wrócą do łask. Jeżeli ten film Wam się spodoba, to wiecie, co macie robić. Zostawcie mi kciuki w górę, zajrzyjcie na mojego Instagrama i ruszamy. Okej, pierwszym trendem, i tu na pewno wszyscy się zgodzimy, że ten trend musi odejść, jest to fryzura molet. Mulet, molet?
Mullet.
Byłam blisko. Po polsku zwana fryzurą na czeskiego piłkarza. A co ja mam wam tutaj powiedzieć? Powiem wam jedno. Jedyna osoba, która wygląda dobrze w molecie, to nie Joe Exotic, to Miley Cyrus. I kurczę, nie wiem, jak ta dziewczyna to zrobiła, bo ta fryzura, która u każdej osoby wygląda jak efekt zderzenia z kosiarką, u Miley wygląda kobieco, seksownie, modnie. Miley, jak? Muszę zdobyć numer do stylisty Miley. W sumie i tak nie będzie mnie stać. Trend numer 2. Proszę odejdź. Jest to trend na lisie brwi. Ogólnie nie mam pojęcia, o co chodzi i co jest takiego w brwiach. Natomiast co roku pojawia się nowy brwiowy trend, jeden głupszy od drugiego. Fox Brows są to brwi, które mają nadać naszej twarzy takiego zalotnego, uwodzicielskiego wyglądu, natomiast dla mnie wygląda to strasznie, groźnie. Często przez tego typu brwi wiele osób wygląda po prostu na wiecznie zdenerwowanych. Tworzy to taki nieprzyjemny wyraz twarzy. Nie mam pojęcia, czemu akurat tego typu brwi zaczęły być tak modne. Natomiast nagle wszyscy zaczęli je sobie robić. Supermodelki, supermodelki, supermodelki. Jak uzyskać tego typu brwi? Są dwa sposoby. Albo makijaż, makijażem można wiele, albo poprzez medycynę estetyczną. Najczęściej tego typu brwi są uzyskiwane przez specjalne nici, które te brwi pozycjonują, ustawiają je tak, jakbyśmy sobie życzyli. Oczywiście, jeżeli komuś się to podoba, to ja nie mam nic do tego. Natomiast uważam, że ten trend bardzo słabo się zestarzeje i za kilka lat będziemy go wspominali także jak brwi plemniczki albo jak brwi namalowane markerem. Punkt numer 3. Spodenki rowerzysty. Ten trend pojawiał się już wcześniej. Widziałam, że wcześniej Kardashianki forsowały ten trend i często pokazywały się w tego typu spodniach na Instagramie. Natomiast prawdziwy wybuch tego trendu nastąpił w W tamtym roku. Powiem Wam, że na samym początku całkiem mi się te spodenki podobały. Do tego stopnia, że nawet kupiłam sobie takie spodnie i wyjechałam w nich na wakacje w góry i powiem Wam, że były wygodne. Natomiast nie wyglądałam w nich najlepiej. Widziałam mnóstwo zdjęć osób w tych spodenkach, celebrytów, supermodelek i nikt do końca nie wygląda w tych spodenkach dobrze. Nawet pamiętam taki komentarz Wickiej, która napisała, że nie wie, czemu te spodnie są teraz modne, bo robią wszystkim krzywdę. I to prawda, nie są to za dobre spodnie dla figury, raczej skracają mocno uda i mocno je ucinają. I to do tego tak przed kolanem, czyli w miejscu, które bywa często problematyczne u wielu osób. Trzeba mieć naprawdę długaśne nogi do nieba, żeby wyglądać w tych spodniach dobrze, a ja takich nóg nie posiadam, tak więc mam nadzieję, że ten trend nie będzie jeszcze bardziej modny w obecnym roku, bo nie mam zamiaru już w tych spodenkach chodzić. Punkt numer 4. Wystające paski od bielizny. Ten trend zaczyna się coraz częściej pojawiać na ulicach. Widzimy wiele gwiazd noszących w ten sposób bielizny i obawiam się, że prawdziwy bunt na tę modę jeszcze nie nastąpił i że niestety noszenie bielizny w ten sposób będzie bardzo modne w tym roku. Jak wiecie, obecne lata bardzo mocno nawiązują do lat 2000 i właśnie z lat 2000 wywodzi się ten trend. W krajach anglojęzycznych bardzo fajnie nazywa się ten trend ogonem wieloryba i jest to bardzo dobra nazwa, dlatego że rzeczywiście paski od majtek, które wystają ze spodni, przypominają ogon wieloryba. Nie wiem czemu, natomiast ten trend tak strasznie mi się nie podoba. Wygląda dla mnie tak kiczowato. O ile lubię na przykład wystające ramionczka od stanika i ogólnie ekspozycja stanika, to ekspozycja majtek wydaje mi się taka trochę fujka. Taka... Ugh. Nie potrafię po prostu uznać tego trendu za uroczy i mam nadzieję, że nie będzie popularny w tym roku i że nie przywędruje do nas z roku poprzedniego. Punkt numer 6. O matko. Obcas ultra kaczuszka z ultra wydłużonym przodem. To są najobrzydliwsze buty, które widziałam w życiu, które powodują, że noga każdej osoby wygląda jak noga kaczki. Pewnie stąd nazwa obcas kaczuszka, nie? Nie zrozumcie mnie źle, to nie chodzi o to, że ja każę wszystkim chodzić w butach na takich obcasach. Nie. Ja sama nie mam chyba już ani jednej pary takich butów. Lubię malutkie, urocze obcasy, nawet obcasy kaczuszka. Natomiast ta ultra mała szpileczka z ultra wydłużonym i zaostrzonym przodem powoduje u mnie ataki paniki, poczucie zagrożenia, uczucie, że stopa tej osoby zaraz po prostu rozgniecie ten but. Obcasy kaczuszka jak najbardziej, ale nie te ultra małe, bo nie wyglądają dobrze. I ostatni punkt, trochę tak dla żartu, to maseczki. Mam nadzieję, że w roku 2021 nie będą nam już potrzebne, że to wszystko się skończy i maseczki, i otaczające nas zagrożenie zniknie i będzie tylko ulotnym wspomnieniem.
Oby! Zastanowiłam się także, czy na tej liście nie umieścić rozjaśnianych, kolorowych hippie koszulek, ponieważ nie wiem, czy do końca mi się podobają. Mam ambiwalentne uczucia, natomiast mam wrażenie, że jest zima i dlatego mam problem z tymi koszulkami. Natomiast jak znowu będzie lato, będzie pięknie, będzie słonecznie, to będą mi się podobały i sama będę je nosiła, tak więc nie mam z nimi problemu. Wiem także, że pewnie wiele osób czeka na to, aż powiem o kapeluszach typu bucket, czy na przykład o malowaniu nosa różem. Natomiast powiem Wam szczerze, że nie mam problemu z tymi trendami. Uważam, że są super urocze i mam nadzieję, że zostaną z nami w tym roku. Kapelusze typu bucket hat, oh, straszliwie mi się podobają. Nie mam obecnie żadnego. Natomiast mam plan na lato posiadać całą kolekcję, tak więc przygotujcie się. I tak, to były wszystkie trendy, które mam nadzieję, że w tym roku się nie pojawią. Jeżeli ten film Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, powiedzcie mi, które trendy poprzedniego roku nie przypadły Wam do gustu i macie nadzieję, że nie powrócą, a ja już się z Wami żegnam. Pa, pa! Do zobaczenia!